Modlitwa przed wizerunkiem Franciszka stygmatyzowanego. Módlmy się. Święty Franciszku, Ty, który idąc drogą dobrej nowiny, stałeś się doskonałym naśladowcą oblubieńca, poprowadź i nas, prosimy, śladami ewangelicznej świętości, byśmy jak Ty całe swoje życie zanurzali w ranach ukrzyżowanej miłości. Seraficki nasz Ojcze, Ty, który w łasce świętych stygmatów męki Zbawiciela wyprosiłeś dar współuczestnictwa w Chrystusowym cierpieniu krzyża wespół z darem współuczestnictwa w Chrystusowej miłości krzyża, wyjednaj nam, prosimy, łaskę znoszenia życiowych doświadczeń i krzyży, cierpienia, choroby i samotności z prawdziwie seraficką miłością. Ubogi naśladowco Chrystusa, Ty, który przykładem swego życia i słowem krzepiącym pociągnąłeś nieprzeliczone rzesze stromą ścieżką ku wąskiej bramie zbawienia, wspomagaj i dzisiaj nas, Twoich czcicieli, byśmy trwając w świętym braterstwie i miłości siostrzanej odkrywali ślady Chrystusa na codziennej drodze życia i innym pomagali ślady te odnaleźć. Heroldzie Wielkiego Króla, Ty, który człowieka modlącego się stałeś się samą modlitwą, umocnij nas swoim przemożnym orędownictwem, aby święty czas spędzony przed wizerunkiem Twej stygmatyzacji zaowocował w naszej codzienności we wszystkich jej wymiarach jeszcze ściślejszym przylgnięciem do ubogiego Zbawiciela, tak, aby nigdy nic nie było w stanie ugasić w nas ducha świętej modlitwy i prawdziwie apostolskiej pobożności. Niech się tak stanie, niech się stanie. Amen.